Hejka, to Alex Blackrose, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj w takim szybkim filmiku chciałabym Wam tylko dać znać, dlaczego nie ma mnie tak długo, a nie tak jak ostatnio zostawić Was bez żadnej informacji. Ogólnie nagrywam dla Was Omori. Staram się nagrywać. Zostało mi może sześć godzin, żeby przejść no, no, normalny route, normalną ścieżkę, którą zaczęliśmy tak jakby wcześniej. Tylko że no znowu mam problemy z dyskiem C, a HitFilm, czyli program, na którym ja edytuję filmiki dla Was, wymaga jednego giga wolnego miejsca. Prawdopodobnie, żeby tworzyć swoje własne y, pliki tymczasowe. Więc nawet jak ja y, wyczyszczę sobie y, dysk i mam przynajmniej ten jeden giga, ja wejdę na program i niestety już jest zapchany i nie przepuszcza mi ścieżek. Nie chcę ich y, dać do programu. Jest problem z renderem i to się krzaczy i po prostu na przykład w połowie filmiku już nic nie słychać. Miałam tak przy księżniczkach i pamiętam, że z tym było, to było upierdliwe. Ale y, plan jest taki. Skończę nagrywać Omori, bo usuwam wszystkie save'y, które mamy i albo zacznę edytować, a w międzyczasie będę nagrywała Hikikomori, albo nagram normalny route, nagram Hikikomori i do później, dopiero później, jak już usunę wszystkie save'y i odinstaluję tą grę, to zacznę wam tworzyć filmiki. W sumie mam chyba nagrane dziesięć godzin gameplayu. No i wiemy oczywiście, że to wyjdzie dużo mniej, bo ja wiem, że tam jest <laughs> pełno rzeczy do wyedytowania, ale na razie nie jestem w stanie tego zrobić z powodów technicznych. A głupio mi było, bo już zbliżamy się znowu do tych dwóch tygodni od, od, od ostatniego filmiku i nie chcę was zostawić bez informacji, tak jak przed Art of Murder, czyli be-, miesiąc bez jakichkolwiek informacji ode mnie. E, więc ja już nawet to, co teraz do was mówię, nagrywam w samym HitFilmie bezpośrednio, żeby mieć pewność, że nie będę miała problemu później wyeksportować tej ścieżki tutaj do programu, żeby znowu nie było problemu. Tutaj bezpośrednio wam to zrobię, zedytuję, żebyście mieli jakiś filmik, żyję. No i ja będę kontynuowała granie. Nie powiem, idzie mi to troszeczkę wolno, bo nagrywam przeważnie Omori około trzy godziny na raz, bo tak wydaje mi się jest najekonomiczniej.
bo na tyle mam mniej więcej energii i jest tego kontentu na tyle, żeby był chociaż godzinny filmik, bo niekiedy trzy godziny nagrywania to jest dla was godzina filmiku, przy czym usuwam wracanie się, robienie pobocznych misji, czyli na przykład farmienie, zabijanie króliczków i, te, i takie poboczne rzeczy, których wy nie musicie oglądać, a nie chcę was zanudzać. Więc, e, tak jak już mówiłam, plan jest taki, że nagramy sobie wszystko. No i tak te, no, no obstawiam sześć godzin. Czyli jeszcze dwa filmiki. Teraz za niedługo idę znowu do pracy, ale potem mam trzy dni wolnego, więc prawdopodobnie uda mi się coś tam wyłuskać z tych ty, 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 i coś ponagrywać, e, bo już chcę to skończyć. Ja już jestem tak blisko, już, już mi machają tym zakończeniem przed nosem i już chcę do niego dotrzeć. Ale nie mogę, bo tu jest jeszcze tyle misji pobocznych do zrobienia, żeby tak naprawdę dotrzeć do końca tej gry. Bo nie ukrywajmy, są rzeczy, które są niby poboczne, ale żeby tak naprawdę zdobyć, żeby dotrzeć do tych zakończeń, które są bad albo good, to trzeba zrobić jeszcze niektóre rzeczy. Bo ja idę w, według walkthrough dla łatwości, <laughs> dla łatwości, dla pewności, żeby było łatwiej, łatwiej i po prostu trzymam się tego, co oni mi piszą i tego, co mi polecają. No, więc widzimy się prawdopodobnie, prawdopodobnie może za dwa tygodnie. Ja teraz ten filmik na szybko zedytuję. Może jeszcze dzisiaj uda mi się nagrać, bo jeszcze jestem aktualnie sama na tych naszych pokojach, więc nie będę nikomu przeszkadzała moim gadaniem. E, ale to zobaczymy, bo może się okazać, że zaraz kotek wróci w każdej chwili, a nie chcę, że tak powiem, mm, też siedzieć za długo z wami i, i, i wam tu krzyczeć, płakać i, i śmiać się. Tym bardziej, że jutro idziemy do pracy i trzeba jednak troszeczkę szybciej spać. No, ale zedytuję ten filmik, może coś nagram, jak nie, to teraz trzy dni idę do pracy, trzy dni wolnego. Trzy dni wolnego, na pewno nagram chociaż jeden filmik, a potrzebne mi około dwa albo trzy. Obstawiam, że tylko sześć godzin mi zostało, jak się zepnę. Ale nie obiecuję. Bo <laughs> ja też myślałam, zaczynałam drugi dzień, znaczy dwa dni do wyjazdu i byłam taka pewna, a jeszcze może dziewięć godzin gry i mam koniec. Nie, <laughs> to nie był koniec. Jestem w połowie tego e, dnia, którego tak pewnie mówiłam, że zaraz skończę. No, ale to Widzimy się za niedługo. Musicie jeszcze troszeczkę wytrzymać. Jak widzieliście, ja tam odpowiadam na wasze komentarze, przynajmniej je lajkuję. Ja wszystko widzę, spokojnie. Więc jeżeli nie umiecie się ze mną skontaktować w żaden inny sposób, bo pod każdym filmikiem jest Discord, nie wiem, czy link działa, bo normalnie mnie przerzuca, ale może się okazać, że mi się przerzuca, bo ja już mam, ja jestem w tym, ja, ja jestem w tej grupie. Jeżeli coś nie działa i nie umiecie się ze mną skontaktować, bo na przykład w Instagramie coś mam zablokowane, zawsze możecie mi dać znać w komentarzach. Ja y, staram się czytać wszystkie komentarze. Wydaje mi się, że jeszcze nie pominęłam ani jednego, bo jako tako nie mam tyle powiadomień, żeby mi się wasze komentarze gubiły. A bardzo cieszę się, kiedy mogę tak jakby przynajmniej dać wam te serduszko pod tym film, pod, pod tym komentarzem, no. Więc jeżeli macie jakieś pytanie, jeżeli chcecie się coś y, dowiedzieć, powiedzieć, możecie w komentarzach. <laughs> Nie musicie mi tam nigdzie pisać indziej. E, no i, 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 i co ja jeszcze mogę wam powiedzieć? No, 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 no życie, no. No oczywiście, któż by się spodziewał, że jak mnie tak motywacja weźmie na nagrywanie i już tego samego dnia chcę edytować, to już babo, babo, <laughs> coś ty sobie myślała. No. Ale damy radę. Jak ostatnio daliśmy radę z zapełnionym dyskiem C, to teraz też damy radę. To nie tak, że ja nie mam więcej dysków. I to nie tak, że ja mam pełne te dyski. Te dyski są praktycznie puste. Ale no, jest dużo programów, które trzymają swoje pliki i tworzą swoje pliki na dysku C i ja po prostu, no, no ja rozkładam ręce, bo ja nie jestem nic w stanie więcej z tym zrobić, no. Bo ja sobie przeczyszczę dysk, odświeżę, w sensie zresetuję i dzieje się to samo. Albo przeczyszczę i wchodzę na HitFilma i mam zero. <laughs> No, śmiesznie. Ale nie będę przeinstalowywała systemu, więc spokojnie, to nie tak, że znowu zniknę, bo komputer nie działa. Komputer działa, komputer da radę. Jakoś damy radę, musimy dać radę. Musimy jakoś przetrwać. Jeszcze teraz nie dość, że komputer mi szwankuje, to jeszcze telefon mi szwankuje, to jeszcze muszę zbierać na mieszkanie. I to już w ogóle, co ja mam zrobić? A teraz wszystko idzie do góry i jest wspaniale. No ale dobra, nie będę wam już, po prostu uwielbiam z wami gadać, przepraszam. Jak się już nakręcę, to już nie umiem przestać. Dobra, życzę wam w ogóle miłego dnia. Jeszcze raz ogólnie bardzo, bardzo przepraszam, że znowu znikam, ale no nie, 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 nie jestem w stanie nic innego zrobić. No.
Nawet ja już wszystko, co mogłam podinstalowywać i poczyścić i przeszłam przez wszystkie foldery, żeby ręcznie wszystko usuwać. Ja usunę, zresetuję komputer, dzieje się to samo, więc musimy troszeczkę poczekać, musimy być troszeczkę cierpliwi. Ja też się staram jak najwięcej tego nagrywać na raz. E, jak najdalej z tym wszystkim iść. No ale nie ukrywajmy, to jest gra, gdzie ja ostatnio, żeby pokonać bossa, musiałam sześć razy powtarzać całą walkę. Więc teraz robi się coraz trudniej, też jest mi coraz trudniej iść do przodu. Dlatego postaram się wrócić za dwa tygodnie. Mam nadzieję, że usłyszymy się przy Omori, bo nie mogę się już doczekać Omori reaktywacji. Jak nie, to nagram Art of Murder i, i walnę Omori na bok i <laughs> coś szybkiego, coś łatwego, takiego jak Art of Murder wleci. Jak Omori nadal będzie tak mi krzaczyć wszystko. No, dobra. Miłego dzionka, miłego wieczoru, miłej pracki, miłej szkoły. No i do usłyszenia za niedługo. Pa, pa!